Witam, ogniwo Eko Plus plus 16 kW w mojej kotłowni. Dzisiaj chciałbym poruszyć temat dotyczący może bardziej sterownika eCoal, który jest zastosowany w tym kociołku i funkcji związanej z kalibracją czujników. Jest takie pojęcie, jest taka możliwość, ale w czym był problem? Problem był w tym, że widziałem w aplikacji telefonicznej, że jest taka zakładka jak kalibracja czujników. Widziałem to również na stronie internetowej tego sterownika mojego, że jest taka opcja w ustawieniach jak kalibracja czujników. Natomiast nie znalazłem nic na ten temat w instrukcji sterownika eCoal. Możliwe, że niezbyt wnikliwie czytałem, ale wydaje mi się, że nie ma tam nic specjalnie napisane na ten temat. Przekopałem cały sterownik i w żadnych tych ustawieniach nigdzie niczego nie znalazłem na ten temat. I tak w komentarzach do innego filmiku jeden z użytkowników czy zainteresowanych osób zadał mi pytanie, dlaczego mam wyłączoną pogodówkę. No istotnie, nie mam pogodówki obecnie ani na CW, na CO, ani na kocioł, dlatego że teraz w tej porze zimowej, gdzie są dość niskie temperatury, czujnik temperatury, który jest zamieszczony na zewnątrz, tutaj zaraz za tą ścianą, za ścianą kotłowni, z drugiej strony ściany jest po prostu zamontowany. Miałem tutaj wolny otwór po starej rurce z wody, no i wykorzystaliśmy to, żeby nie wiercić dodatkowych otworów w ścianie, no i tak żeśmy go tam zabudowali. No i wszystko fajnie, ale kiedy było ciepło, to ta pogodówka fajnie pracowała. Natomiast kiedy temperatury spadają w okolice zera i mniej, to ten czujnik niestety nie pokazywał prawdy. A dlaczego? Dlatego, że moje ściany piwnicy są nieocieplone i jest bardzo duża strata ciepła, przenikalność tego ciepła. No i ten czujnik pokazuje, różnica jest około 1,2, 1,5 stopnia, a nawet i 2 stopnie, kiedy jest jeszcze mroźniej na dworze. Niestety nie mogę tego ocieplić z przyczyn technicznych budynku. Natomiast bardzo dużo jednak tego ciepła ucieka. Za ścianą stoi samochód, który nigdy od strony piwnicy nie jest zamrożony, nawet jak jest minus 18 na dworze, z ręką na sercu.
No więc z tej pogodówki istotnie specjalnie nie korzystałem i tutaj włączył się inny użytkownik do tego komentarza, pozytywnie nastawiony i bardzo pomocny, szczerze mówiąc, w tych poradach, które tam dostaję w komentarzach. No, że przecież możesz skalibrować sobie czujnik do właściwej temperatury i po sprawie. No i mówię, kurczę, spróbujemy. No i się udało. Ponieważ nie wiem, czy to jest na sterowniku. Być może użytkownicy może nawet o tym nie wiedzą, że jest taka możliwość, jeśli tego nie ma w funkcjach sterownika. Tylko i wyłącznie po podpięciu do internetu. To też pokażę za chwileczkę i dokończymy ten materiał przed komputerem.
Ok, jesteśmy przed komputerem. Od razu przechodzę do ustawień. I tutaj w tych ustawieniach właśnie zauważyłem, że jest coś takiego jak kalibracja czujników. To samo widziałem, czy widzę na aplikacji w telefonie. Jednak nie ruszałem tego, ponieważ nie wiedziałem, co to jest i specjalnie też nie miałem czasu, żeby tutaj się rozwinąć w tym temacie. Ale dzięki tym podpowiedziom w komentarzach no, okazało się, że to jest dość ważna, pomocna funkcja, że tak powiem, w ustawieniach nie czujników, tak, no czujników, ale ustawieniach sterownika. Czy rzeczywiście tak jest, że nie widać tego w sterowniku, że nie ma tego w instrukcji sterownika, no to pewnie odczuję to na podstawie komentarzy pod filmikiem, więc przejdźmy do tej zakładki kalibracja czujników. <coughs> I tutaj są pokazane wszystkie moje czujniki, które pracują. Nie mam żadnego pomiaru temperatury wewnętrznej, więc tutaj sobie coś tam kręci się, jakieś kółeczko i ok. Ale skupmy się na tym czujniku temperatury zewnętrznej. No, po tych uwagach czy podpowiedziach wprowadziłem tutaj tą kalibrację na minus 1,2 stopnia. W tej sytuacji sterownik pokazuje, że na dworze jest minus 1,1 stopnia Celsjusza i to jest bardzo zgodne z czujnikiem temperatury, jaki mam wyprowadzony na piętrze w kuchni czujnikiem zewnętrznym. Pasuje to teraz idealnie. Gdy nie miałem zrobionej tej korekty, sprawdzimy, czy to od razu mi tam pokaże, jak damy na 0, <clears throat> ile wcześniej pokazywał ten czujnik. Zapisz.
No, jak nie było tej korekty, to czujnik mi pokazywał 0,2 stopnia. Czyli przekłamanie, że tak powiem, w stosunku do realnej temperatury odczuwalnej na dworze, czy mierzonej na dworze, jest tutaj te około 1,5 stopnia. I im niższa temperatura powietrza, im niższa temperatura zewnętrzna, tym to jakby przekłamanie, delikatnie mówiąc, było trochę większe. Stąd też nie używałem tej pogodówki, ponieważ ten czujnik nie widział realnej temperatury i troszeczkę o te 2-3 stopnie, jakby to powiedzieć, podawał mi za mało temperatury na zaworze czterodrogowym na CO. Teraz po tych paru godzinach obserwacji, bo już tyle mniej więcej minęło, <clears throat> mogę stwierdzić, że układ pracuje idealnie. Nie muszę sam sobie z telefonu sterować, żeby mi tam podkręciło na zaworze 4D nagrzejniki trochę więcej. To samo pracuje i widzę, że, czy czuję, że to jest płynne, komfortowe, jeśli chodzi o temperaturę wewnętrzną otoczenia. Przynajmniej na razie przy takiej temperaturze zewnętrznej, jak jest w chwili obecnej -1. Zobaczymy, bo jutro akurat ma spaść troszeczkę temperatura i to nawet dość mocno, gdzieś tam tak zapowiadają albo straszą, nie wiem. <clears throat> Generalnie jest to bardzo ciekawa funkcja, pozwalająca na skorygowanie pewnych rzeczy temperaturowych, pomiarowych w instalacji. Ja mam, wydaje mi się, że dość dużo tych czujników wpiętych w mojej instalacji i dobrze jest, żeby to właśnie zrozumieć, poznać i wiedzieć, gdzie ewentualnie można coś sobie delikatnie skorygować, żeby poprawić funkcję kotła, funkcję pracy kotła. No. Na przykład tutaj jest temperatura kotła. Widać, że temperatura jest, ta kalibracja jest zrobiona plus 2,2 stopnia. Też będę sobie to obserwował, jak to będzie wpływać na pracę kotła przy korekcie tej kalibracji, bo generalnie widzę, że kociołek, aktualnie dodam, że wróciłem z powrotem do trybu eCoal, gdzieś naprawdę mi tam ten tryb bardziej leżał i bardziej mi odpowiada pod kątem komfortu eksploatacji tego kotła. I tu widać, że to już jest fabrycznie przekalibrowane, bo nic więcej tutaj nie ruszałem na razie i szczerze mówiąc może nie będę ruszał, bo lepiej nie tykać tego. Być może.
No cóż, ale wydaje mi się, że należy to traktować jako ciekawostkę, o której no prawdopodobnie użytkownicy bez dostępu do internetu mogą nie wiedzieć. Można mieć instalację oczujnikowaną, jeśli jest to faktycznie prawdą, że w tym sterowniku tego nie widać, tylko po podpięciu do internetu, no to być może nie jest w pełni wykorzystana funkcjonalność tego sterownika w tym momencie. Ale nie mnie o tym decydować. Spróbujemy do tego dojść, ponieważ jesteśmy na etapie uczenia się, przynajmniej ja. I być może jest to cenna porada dla nowych użytkowników kotła ogniwo ze sterownikiem eCoal. Zobaczymy. Niemniej jednak dziękuję za wszystkie komentarze, oczywiście te pozytywne, również za te krytyczne, gdzieś tam coś zawsze z tego można wyciągnąć. Ok, dzięki, na razie.